Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w nowym odcinku Swords and Sandals. Odcinku rozpoczynającym dzisiejszy maraton. Jest godzina 12 teraz, kiedy zaczynamy i moi kochani, specjalnie dla was przygotowałem na dzisiaj jeszcze dwa odcinki. I teraz, kiedy wbijecie 20 tysięcy lajków pod tym odcinkiem, automatycznie wchodzi następny, jeżeli i na nim wbijecie 20 tysięcy lajków, od razu wchodzi dla was następny. Także dzisiaj taki maratonik specjalnie dla was, będą lajki, będą filmy. Nie ma rączek, nie ma ciasteczek. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Moi kochani, słuchajcie, jest też taka sytuacja, że w momencie, kiedy wy to oglądacie i wam się wydaje, że ja tu siedzę przed komputerem, to ja wcale przed nim nie siedzę. Siedzę w samochodzie i jadę do Lublina, gdzie gram dzisiaj koncert wieczorem w klubie Graffiti. Zresztą zapraszam, jak jesteście z Lublina. I jeżeli tak się zdarzy, że zerwie mi internet, umrze mi telefon, czy stanie się cokolwiek innego, pobiją mnie i napadną, to odcinki są ustawione tak, że gdybym nie miał dostępu do internetu i stracił, to kolejny odpali się o 13 i jeszcze kolejny o 14, bo jak pamiętam maratony, to mniej więcej w tym tempie lajki nabijaliście. Oczywiście, jeżeli będę miał dostęp i zobaczę, że ich tak nie ma, tak, tych lajków, to sobie przesunę wtedy daty. Ale tak jest bazowo, gdyby coś się stało, gdyby pomimo uzyskania lajków odcinek kolejny się nie pojawił, poczekajcie do tej pełnej godziny, bo to może oznaczać, że mam po prostu problem z internetem. Długaśny wstęp, zaczynajmy. 22 level w tym momencie naszą postacią full agility, słuchajcie. Tak to sobie wygląda. No i co? No i mamy ten mieczyk, mamy tego, czy mamy już silver? Silver Longsworda mamy. Aha, i teraz będziemy mogli zbroję pokupować, bo na 24 levelu jest turnament. Ale czy nie powinniśmy chcieć zbroi kupować co 3 turnamenty, co 4 turnamenty zamiast co 2? No bo jej duże ilości wcale nie są aż tak bardzo potrzebne. Zastanowiłbym się tutaj bardziej nad dodaniem jeszcze trochę w agility i może tym razem wymianą łuku na jakiś lepszy i tu potem, no to już na bardzo wysokich poziomach, ale tam się dorwiemy w końcu do kusz, albo nad daniem paru punktów w Magicu i pokupywaniu speli, a na pewno trzeba się zastanowić nad mocniejszym zenchantowaniem broni. Tak czy siak, wybieramy tutaj sobie dowolnych przeciwników, która... Pięknie! Których wartość defense nie przekracza 15, po to, żeby te duele po prostu defense 64. Nigdy w życiu. Nigdy w życiu, kumplu. Na ciebie możemy sobie pójść, ale nie inaczej. Ale pięknie, cudo. Wow, 93 i pięknie porobiony. No i zobaczcie, ten miecz robi robotę dużo mocniejszy. Build pod agility jest mistrzowski. Muszę powiedzieć, że jest naprawdę przemistrzowski. Defense 20, powiedzmy, że do przeżycia. Co ty sobie, gościu, tutaj kminisz? Ale równa walka, proszę bardzo. Ależ jest zdeterminowany Mariusz Pudzianowski. Kłopoty, kłopoty Najmana. Ja wiem, jaka muzyka tutaj powinna polecieć. Nie ta, która leci. To jest to.
Tylko jest trochę cicho. Dobra, to damy, no może tak nie, bo za głośno będzie. Ale tak samo może polecieć. 30 ton! Rzuca tobie wyzwanie! Staczasz się wśród tysięcy rąk, wykona swoje zadanie! Zmiażdży, rozniesie, zostanie na drodze! Widzę w twoich oczach lęk! Będziesz leżał na podłodze! Boisz się i w tym sęk! Dawaj na ring, dawaj na ring! Zaraz cię zniszczę, zaraz cię zniszczę! Wow! <laughs> Woo! Dziwki, wszystkich was rucham w ryj. Dawaj na ring, zaraz cię zniszczę. O ty olej pije! Woo! Bitch! Yeah! Woo! <laughs> Boom! To powinien być hymn tej gry po prostu, nie? Coś cudownego. Defense 40 może niekoniecznie. Ja mówię niekoniecznie. 214, o ty kurwo, jeb! Ale te power ataki młócą, Jezus! Jesteśmy mistrzami tej gry. Pudzianowski. Mariusz. O ty gościu, boisz się i w tym sęk. Ale mi zajebał. A ja jemu też, bang! 12 koła i 19k Goldingsa. Mogę teraz za... O, 15 arrowsów mogę wziąć, dobra. Dobra, 3 w agility i zacznijmy pierwsze punkty w Magicę dawać. Ile tu na pierwsze spele potrzebujemy? 3 na teleport. No jest coś sensownego się zaczyna od 13. Nie, tam od dużo więcej. Od 8 na Adulation, żeby mieć chociaż. Bo Adulation da nam mega, mega duży boost do golda po prostu. Bo będziemy w trakcie walki go używać. Defense 21, spoko. O, ty lightningiem mnie tu. Lightning bolt! Lightning bolt! No i co myślisz, kolego, że są strugi deszczu? No to co, że romantycznie będzie? Nie będzie! Nie będzie! Pięknie, cudownie, fantastycznie to robimy. Swoją drogą, fajny filmik dzisiaj widziałem na hajsach. Ktoś znalazł, że tam Gimper, dobry youtuber, który wcale się nie powtarza. Jest taki filmik właśnie, jak w serii ze Swords and Sandals rok temu opowiadałem ciekawostkę o Adamie Machyzim i o skokach narciarskich 2001, które właśnie nie miały wykupionych licencji na nazwiska zawodników. I w tej serii dokładnie ta sama ciekawostka się powtórzyła. Bo te, o proszę, no jest Adam Małysz i to naturalnie, wiecie, po prostu jakieś skojarzenie w mózgu widać z dzieciaka mam tak mocno wbite, że Adam Małysz od razu mi się z tym Adamem Machyzim kojarzy i od razu mam tę całą historię w głowie. Niesamowite. Niesamowite. Tak, zdecydowanie, słuchajcie, nie będziemy upgrade'ować sobie pancerza tu jakoś bardzo, tylko bardziej, bardziej w broń pójdziemy. Piękny critical.
Bardziej w broń pójdziemy i sobie za dwa... O kurde, zły wybór. Bardzo zły. Bardzo zły. Jezus. Dobra, mogę się poddać jakoś czy coś. Teraz spróbujmy tak. Jebie! O kurwa. No bo tymi powerami trzeba. No to jest 30%, ale jest 30% na walnięcie 200, nie? To jest zawsze lepiej. Co to było? Ziomuś. Ile ty masz tego agility? Jezu, no i typ ma miliard agility i miliard defense, nie? To jest ten rodzaj przeciwników, którego się nienawidzi po prostu. Power. No któryś trafi, nie? Jak przejebie, to dobrze, przynajmniej nie będę się musiał męczyć z tym farfoclem głupim, no. No zobaczcie go, co on robi. Chuj ci w ryj. Bombard! O nie! <laughs> I poleciał skoczek. Co za człowiek pisał w tę grę, że wymyślił takie wyskoki tutaj, nie? Napój wyskokowy, elo. Boom! No i <laughs> ale fikołka aż zrobił z tego szczęścia, jak dostał strzałą w głupi ryj. Dobra, bombardujemy. Pięknie. Dobra, i tu już cię mieczyksem dobijemy. O nie, nie chciałem tego zrobić. Mam mało 26 500 stracone. Niepowetowana strata. Zasejwuję se. Bo zawsze dopiero jak stracę, to sobie przypominam, że powinienem sejwować regularnie. Kurwa, trochę duży jesteś, gościu, nie? Trochę się cykam, generalnie. O Jezus, ale mi wyjebał. To jest jakaś najsłabsza broń w grze. I on mi z niej za 150 trzasnął. Dobra, ale pękł sobie. Całe szczęście. Jeremiachu. O nie, zapomnij. 67 defensa. Dobra, ten ma, okej. Nim się można lać, nie? Dobra, jest normalna 95%. I zajebiście, tak się można tłuc. A nie paszteciarz se naładuje 99 defensu. Świetny pomysł. Ciekawa gra. Całkowicie losowe statystyki to był najlepszy pomysł twórców tej gry. 109, dobra. Panie Frank, o kurde, to jest świetny spell, będę musiał go totalnie dostać. Jak trochę więcej magiki sobie zrobimy, ale to jeszcze na to mamy leveli, a leveli. Na tę magikę. Dobra, 18 defensu, spoko, jak najbardziej mi to pasuje. Blok na 87% szansy, no coś ty. Ziomeczku, no co ty robisz? Co ty robisz, gościu, ty? Olaf the Stinky się nazywa, czyli Olaf Śmierdzący. O ty śmierdziuszku tutaj. No co się dzieje tej... Nic go nie trafiałem, zobaczcie, ale gówno. Jezu, 26 500 po raz wtóry. A dlaczego tak go nic nie trafiałem? A ten ma ten sam głupi kask, kutasowy taki troszkę. Dobra, dobra. Okej. Jep. Dobra, no tu go wreszcie tłukę tak jak powinienem, nie? Przynajmniej tyle.
Jep, jep. Dobra, okej, pękł. No szkoda, szkoda tych 50 tysięcy, które straciliśmy. Bardzo szkoda. Za dużo defensu masz. O, defense 2, spoko, ale strengtha i agility bardzo dużo. Będziemy tu się trochę bał criticali. No ale dobra. Całe szczęście, power attack, dobry crit. I tyle było gościa. Znaczy no crit, to nie było crita, dobra, ten też nie ma defensu. Dobra, co ty próbujesz być magiem, tak? Evander the Worthy. Evander wartościowy. Jesteś wartościowym człowiekiem, to miłe. Będziesz drugim nabytkiem na mojej ścianie. Yeah. Dobra, defense 20, damy sobie radę, powiedzmy. O ty kurwo z mieczem, no to się źle skończy, nie? Jezus. Dobrze, pękł se. I level 24, czyli możemy iść na Torturament. Znaczy nie wiem, co tu dawać, nie? Dajmy stats jeden punkt. Dobra, 3 punkty w agility i to będzie lepsza broń. Łuk oczywiście. Mam na myśli dokładnie za 36. 15 225, aktualnie mam 11 121. No to fajna różnica, przyznaję. 480 koła teraz na zenchantowanie go. 140 tysięcy najsłabszy, 562 drugi poziom. Nie mam na niego, cholera. No nic, to sobie najsłabszy enchant zrobię. I może coś tutaj sobie chociaż. To zmniejsza szanse na criticala. Tak, 23% critical hit protection, więc to sobie kupimy. I tyle, dobra, żeby mieć chociaż ten helmet. I ruszamy w takim razie na Torturament. Teraz już mogę coś z Magic Shopu kupić? Czy jeszcze nie? O, teleport! W sumie co tam, to jest dwa koła. O, z charyzmą mamy wszystko taniej, to jest ciekawe. Sferakles jest teraz bossem, dobra. O Jezu, defense 34 zaczyna się. Dobra, szarża. Kurwa, dobra, idę testować mój nowy łuk, sorry mordo. <laughs> Sorry mordeczko. O nie! Halo! Dobra. O kurna, typ nie ma agility w ogóle. Dobra, to bombardujemy cię. 165. I mam 15 strzał i 2 teleporty. Jezus, ale on łupie ten łuk. Zajebiście! Pięknie. Dobra, kim ty jesteś? Defense 22. O nie, ja już widzę, co ty masz w ręce. Nie podchodzę do ciebie, gościu. Dobra, bombard 99% szans. Nie podchodzę do ciebie. Oj chuj! <laughs> Wywiało go. Halny wieje, halo. Proszę pana, nie w tę stronę. Nie tego czekaliśmy. Proszę, o nie! No coś sobie nie umiesz wtrafić, ziomuś, nie?
Jakąś szarżę byś wykonał, to by ci chyba troszkę lepiej poszło. O chuj. Dobra, moment, odepchnę go. Więc nie będzie wiedział, co zrobić i skoczy. Nie, pójdzie spać. No i chuj. <laughs> Jezus, ze głupki głupie. Znaczy, jeszcze się teraz z tego śmieję, ale za chwileczkę mi to zacznie drażnić. Po prostu, bo to straszliwie przedłuża walkę. Boże, przepraszam, ty. Sorry, sorry, nie? Dobra, pięknie. No nie, no wróć tu. Szarża, dobra. Wow! Bang, wow, 20 koła expa za niego. Zobaczcie, jaki silny był. Według gry oczywiście. Defense 8, dobra. Idę ci w pierdol spuścić, gościu. Power atakami. Bo ty się chyba do niczego nie nadajesz za bardzo. O, ale dostaję w jeb. Nic nie może zrobić jeszcze. Jezus, jak rozerwany na strzępy! Dawaj na ring! Dawaj na ring! Zaraz cię zniszczę, zaraz cię zniszczę. Hu! Hu! Power ataki oczywiście, nic innego. No jebnął mnie trochę. Też dostał Grievousa. 321. Dobrze? No ziomeczku. O kurczę, no to koniec. O ty! Jeb! 214, cudo. Walka, walka na miecze świetlne. Jeb, jeb. O, ale dostał w ryj. Aż potiona musiał użyć i PAU! Nic ci nie pomógł twój potion, kumplu. Pięknie. Dobra, Oliver McIrgle. Dobra, nie ma defensa, to ważne. Cała reszta mnie nie interesuje. Se rób kurwa co chcesz, uprawiaj sporty, stary. Ale nie masz defensa. Mnie nic więcej nie interesuje. Jak ktoś nie ma defensa, to ginie. I chuj, nie ma go. Ile masz defensa? 2. Ale ile ma zdrowia? Zobaczcie, jebany. 1200, tyle co... Więcej jak The Beast chyba nawet, nie? Czy ten, znaczy nie The Beast, tylko ten Slave niewolników. Slave Rider on się nazywał? Łowca niewolników, o to mi chodzi. Slave niewolników, brawo Tomek. Dobrze, ale go po 214 nakurwiam. Boję się, że jak on mi zasunie, to mi zabierze 800. No ale dobra, rozdupiliśmy go. 35 koła golda, 20 koła expa. Pirat Achilles Crow, dobra. Najważniejsze, słuchajcie, że nie ma defensa, więc power atakami go na plasterki w ogóle robimy. Jezu, jakie to jest piękne. Trochę staminę muszę doinwestować. Weaken armor, o nie. Portki mi zdjąłeś, ty. Ty, pedaliado, ty. Zaraz cię tutaj dojedziemy, elo. Dobra, nie wykonasz swojego szybkiego ataku. Może jest szansa na level przed bossem, słuchajcie. Zephyr the Happy. Defense 27, spoko.
Power ataki. Dobra. Pięknie, ale posiadało. Wow, ale siadło! 3 pod rząd na takiej małej szansie. Pięknie. Dobra, i mamy level przed bossem. Defense 2. Elo. No co ty sobie kminisz, gościu, w ogóle? No nie, no to koniec ten fireball, to ja umrę. Przepraszam. O kurde, to już jest groźne, bo jak mi teraz taki mocny hit wyjebie zaraz. Dobra, na szczęście blok i zajebiście rozklepany. I mamy level up. No i oczywiście dajmy wszystko w atak. Sferakles. On ma wyjebanie dużą kolumnę, więc jego trzeba na odległość walić. 25, 100 plus 60 strength plus 67. Kolumna Sferaklesa. I tem ma jeszcze Kolosusa, że może się powiększyć. Whirlwind, Adulation Command. Statsy, ma dużo hit pointsów, dużo wszystkiego, tak w sumie. Defensa nie ma tak dużo, ale my i tak będziemy walczyć przy pomocy łuku, więc pierdalam od ciebie, panie Sferaklesie. Adulation, bardzo mnie to cieszy, że pomagasz mi tutaj wygrać. Jep. No jego trzeba tak zbombardować na początek, bo on się potrafi powiększyć i tą kolumną tak łupnąć dosyć mocno, więc trochę go ostrzelamy, zanim na niego pójdziemy. Aż się spierdział, <laughs> tak dostał po ryju. Dobra, podejdę do niego, żeby szybciej te animacje działały. O, critical, ale za 25 tylko, zobaczcie. Agility na szczęście nie ma zbyt dużo. Jep. I jep, dziękuję. I jep, dziękuję. Dobra, żeby nie było takiego upokorzenia, tego mieczem zabiję chociaż, nie? <laughs> Woo! Fuck you, bitch! Pillars of Sferakles. You are no match for me! Unrelenting Carnage. To sorry, ziomeczki, nie macie podejścia. Jesteśmy kurwa turbo koksami. Jakimi my jesteśmy koksami, to słów nie mam. A póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Przypominam, 20 tysięcy lajków oznacza kolejny odcinek naszego maratonu. Dzięki, cześć!